Druga zmiana. Kurwa, jak ja tego nie lubię. Cały dzień w pizdę. A taki ładny dzień był. No, cześć, cześć, cześć Kamil.
Panie, mamy sprawę. Mamy sprawę.
No jaką?
Trzy samochody wybuchły na środku ulicy.
Co ty pierdolisz w ogóle?
No. A jeszcze jedno, nie zgadniesz gdzie.
Hehe, fajna akcja.
Kurwa, koło mandaryny.
Ja już myślałem, że u Balasów. No dobra.
Nie, no bo lasów to się bardziej strzelają.
Kurwa. U mandaryny to coraz częściej jakieś ciekawe akcje się dzieją.
No.
Ty. A co ty w ogóle masz jakąś kurwa pedalską czapkę?
Ja przegrałem halloweenowy skok z kapitanem Holtem.
Kurwa, ty non stop coś przegrywasz, nie?
Tak się kurwa zdarza, no. Trudno. Halloweenowy skok to jest tak raz w roku tylko. No to trudno, trudno wygrać.
Tam już są wszyscy nasi ludzie i tak dalej?
Ta, obstawili całą ulicę, już ciała też w ogóle zabrali w pizdu.
Ty, co oni tu kurwa robią? Chyba sam tam przyjechali.
Nie wiem, możliwe. Tam kurwa na mózgi mu padło. Kurwa, pod ten kogut, tylko uszy drażnisz.
Cześć. Gdzie to jest?
Pod mostem, tu zaraz koło burdelu.
O kurwa. No to widzę, że gruba akcja. Ty nawet czarni przyjechali? Ojcie chuj. O, kadet jest.
Kurwa, zigły widły.
O, w końcu jesteście.
Cześć kadet, co tam, jak tam wygląda sytuacja?
Cześć. Powiem ci, że
Wstępna analiza.
no tak, jechały trzy samochody, które wybuchły centralnie przed mostem.
Mhm.
I no po ofiar nie da się jakkolwiek ogarnąć, kim byli, no bo no są kompletnie spaleni na wiór.
Żadnym. Ty, oni się chyba spóźnili.
Co?
O kurwa.
Chyba tak.
Szary mary jakieś.
<laughs> Dobra, sorry.
<laughs> Wy tam.
Kurwa, w szatni to gówno co palili, to z oczami takie piekło robi.
Chyba ta. Dobra, kolejna sprawa. Coś słyszałem, że to koło mandaryny, koło jego burdelu, to byli jego ludzie?
No, najprawdopodobniej tak.
Czerwone auta, oni chyba w czerwonych jeżdżą, nie?
Kurwa, czekaj.
A sam mandaryna, co jest z mandaryną? Czemu go tu nie ma?
Nie wiem, nie przyszedł.
A gdzie w te? Zeznania? Coś ten?
No, świadków nigdzie nie było, kiedy przyjechałem.
Monitoring coś, kurwa.
No.
Pod mostem.
Macie już nagrania?
Skąd tu ten?
Ty, czekaj. Zobacz. Na policyjnej bazie, tam na tej naszej grupie wysłali.
Ale, czekaj, kadet, masz już nagrania z tego pod mostu, kurwa?
Jak tu kamer nie ma?
Kurwa, powiedzieć, że pod mostem.
Przecież są. Przecież tutaj nawet u tego mandaryny na tym jest przed wejściem. Zobacz, już są ten. Przecież my mamy dostęp.
O, no, czekaj, kurwa.
Zobacz na naszej grupie policyjnej. Tam jest dokładnie. Jadą trzy auta i wybuchają jednocześnie przed mostem.
Kurwa, ale wyjebał.
No, <laughs> kurwa, ten jeden to poleciał?
Małysz.
Pierdolę. Kurwa, jakiś trotyl był i to potężny.
Tak. Wiadomo coś o rodzaju ładunków wybuchowych?
Niestety nie.
Jak były montowane?
Kurwa, śladów nie było?
Dzień dobry.
No jak, zaraz do ciebie przyjdziemy.
Dobry. Zaraz, zaraz, panie strażaku.
Kurwa mać. Zajebiste, że nie pokażę.
Dobra, może o tych ładunkach się od strażaka coś dowiemy. Kolejna sprawa. Czyli tak, mandaryna nie zeznaje, tak? W sensie nic o nim nie wiesz, tak?
Nie. Próbowałem się tam dobić do niego, ale nikt nie otwierał.
To może go nie było akurat. Chociaż w to jakoś mało wierzę. Dobra, to my tutaj ze strażakiem sobie obejdziemy teren, zobaczymy co i jak. No i tyle.
Ej, strażak!
Tak, no.
Dobra, dzięki kadet. Jak chcesz, to możesz przyjść, to się będziesz użył.
Strażak, chodź tu!
Już
Chodź no tu.
Dobra.
biegnę już. No, słucham.
Tu jebli? Tam te czarne kurwa posazy?
Tak. Poprzez...
Okej.
Tu widzimy, wybuchy były.
No, patrz, patrz kurwa tu.
Nie, niezłe ładunki były.
Tu masz jedną plamę, tu masz zaraz drugą mniejszą. Tu masz też dużą plamę i tu masz mniejszą.
Bo to jest chyba od przodu i od tyłu samochodu. Czyli tam, gdzie są te większe.
Kurwa. No.
Wiesz, o co chodzi. Tam, gdzie są te większe, to był wybuch. Czyli z tyłu gdzieś, pod podwoziem, pewnie, były przyczepione.
Ta. Z tyłu były podwieszone te bomby. To widać jeszcze tam kawałki.
I tak,
One były na magnes zamontowane, więc się mocno skubańce trzymały.
czyli tak, tutaj z tyłu było walnięcie, a z przodu walnął silnik, dlatego jest duża z tyłu, ślad po wybuchu i z przodu mniejszy. Czyli my tutaj mieliśmy bardzo starannie przeprowadzoną akcję. Wybuchli w tym samym momencie, co by oznaczało ładunki czasowe, odpalane chyba za pomocą odpalenia stacyjki i wtedy się uruchamia timer.
No, wszyscy w tym samym momencie odpalili stacyjkę? Kurwa, mało prawdopodobne.
No ale
Może...
Bardziej bym liczył na zdalne.
W sumie. Może masz rację. Samochody, czy rejestrację udało się w ogóle odnaleźć? Gdzieś tutaj leżą?
No tu jest jedna jest.
Jest. Kadet, sprawdź mi teraz w bazie danych, czy te pojazdy do kogo należą.
To...
Dobra.
Na kogo są zarejestrowane, dobra? Tam mamy trzeciego, tego trzeciego, oni wszyscy jechali jednym pasem i tego trzeciego i drugiego w sumie tak wyjebało? Kurwa, mocno poszło.
No to pewnie dlatego, że on po środku siedział. To jest bardzo duża możliwość.
Z tego to, panie strażaku, tutaj jest jakaś ta? W tym tablica rejestracyjna, bo ani z tyłu, ani z przodu nie widzę, nie znaleźliście gdzieś?
Chwila. Nie, niestety nie.
Z miodem tak wybuch, że jej nie ma?
Znaleźliśmy tylko kawałki blachy, ale to dosłownie takie kawałki, kawałki.
Jak kadet, weź jeszcze to sprawdź, tu też jest to.
Nie wiadomo, gdzie to mogło wszystko polecieć. Mogło naprawdę polecieć gdzieś na dachy albo gdzieś w
Całe ciało poleciało, więc tam
Dobra,
korony drzew, więc...
to dobra, ogólnie to sprawdźcie tak czy siak cały teren. Jeszcze tutaj plus minus.
Dobra.
Poszukajcie tego. Jeżeli poszukacie te kawałki, to zróbcie z nich puzzle, znajdźcie, wyślijcie zdjęcie do nas na komisariat.
Mhm.
Może coś z tego się uda, jak nie, to trudno. Ale auta były na pewno ze sobą powiązane. Ten sam kolor, to najprawdopodobniej ten sam ten. No ale może nawet nie będzie trzeba szukać. Będziemy dawać info.
Dobra.
Więc tak, odnośnie tych blach, to obydwie były ukradzione z innych samochodów,
Okej.
a o samochodach nic nie wiadomo, bo nie były rejestrowane.
Ciekawe.
Proste, dobra. Weź kurwa tam wydaj ogłoszenie, sprawdźcie, jakie samochody mają, nie mają blach <clears throat> lub mają blachy niepasujące do ich i po prostu spiszcie mi listę, potem je sprawdzimy wszystkie.
Dobra.
I ile było ofiar? Bo tego chyba nie pytałem. Nie pytałem tego. Ile ofiar?
Jak tam medycy mówili, no to coś około 15?
Mhm. W sumie by się zgadzało na ileś aut. Kurwa. No gruba tragedia. Całe media będą o tym teraz. Już chyba już huczą, co?
A chuj im w dupę.
Oj, no dobra.
Nie wiem, nigdzie jeszcze helikoptera nie widziałem.
Kurwa gówno znaczy.
Tylko czekaj, gdzie jest pan strażak? Panie strażaku,
Tak, już biegnę.
proszę tylko, żeby Żeby, tak, ważna sprawa, proszę, jak to już wszystko będzie przeszukane, pozbierać wszystkie elementy, jakieś zderzaki, niezderzaki leżące z tych pojazdów, zebrać, przywieźć na komisariat, żebyś tam dokładnych oględzin.
Dobra.
Mhm.
Chociaż z tego i tak będzie mało, ale no po prostu musimy. I proszę dopilnować, że tutaj te wszystkie menele, żeby nie zapieprzyły tych kurwa tego złomu.
Właśnie byłem, pytałem się z chwilą, nic nie widzieli.
No oni kurwa na pewno by ci, oni by nie odpowiedzieli.
Kurwa, zawsze nie. Dobra.
Nawet.
Dziwię się, że w ogóle dalej tu siedzą.
Masz kadet, kurwa, pistolet pod deską rozdzielczą, zbadaj go. Zobacz, co to kurwa jest za broń, czy ma numer seryjny, dalej norma aktualny i tak dalej, i tak dalej.
Tylko rękawiczki załóż, kurwa, nie?
Kurwa, i tak to jest wszystko spalone. Nie ma tu żadnych śladów.
Dobra. To tak, wy ogarnijcie teren, a my w sumie wracamy, spiszemy raport z tego. I tyle.
Dobra, kurwa to.
No ale akcja gruba, jeśli ich wypierdoliło. Kurwa, nie kop tego.
W ten sposób się sprawdza, czy stan jest dalej wytrzymały. <clears throat> Była amatorska jakaś robota.
Dobra. Siema, kadet.
Wysadzanie.
Na razie.
Żadne kurwa poważne gangstery nie były.
Poważne z której strony?
Z takiej strony, że się gówno znają, kurwa. Kto normalny wysadza samochody? Przecież to wiadomo, że całe miasto będzie zaraz o tym trąbić. Tak się najtrudniej kurwa coś prowadzi. Wszyscy zaraz będą o tym pierdolić, gadać. Wyjdzie to zaraz ktoś, a pewnie się przyzna tylko po to, aby dodać skruchy i stracić wyrok, kurwa. Przecież to jest wiadomo, że go znajdą.
Czy może to był desperacki krok? Może nie mieli nic już do stracenia. Nie wiem, chuj mnie to obchodzi, znajdziemy ich. Wpierdolimy do pierdla i będzie tyle. No to co, ty idziesz spisać raport czy ja?
Tutaj kto ostatnio pisał?
No nie no, wczoraj byliśmy na tym, wczoraj byliśmy na patrolu, żeśmy zgarnęli kilku, no to ja pisałem. Równie dobrze mógłbyś ty teraz pójść.
Dobra, kurwa, nie będzie.
Trochę dłuższy masz niż ja, ale... Dobra, ja idę do szatni już się przebierać, bo się zmiana skończyła. I się widzimy później.